Nie wiem, czy kiedyś spotkaliście się z taką przyprawą jak zatar. Zatar, niezależnie czy będzie pisany zatar, czy satar, jest to taka mieszanka oryginalnych przypraw arabskich najczęściej. I tak mnie dzisiaj wzięło, żeby zrobić takie chlebki marokańskie albo chlebki libańskie. Zatar najczęściej jest mieszany z oliwą albo z olejem i w ten sposób jest wykorzystywany w różnych potrawach. Między innymi jak ktoś będzie kiedyś ratatouille chciał robić z Libanu, to też zrobimy na kanale, to nie ma najmniejszego problemu. To też będziemy używali zataru. On ma taki zapach orzechowy. Czego potrzebujemy, żeby zrobić takie marokańskie czy libańskie, takie arabskie chlebki? Mąkę, sól, drożdże, olej i właśnie zatar. Najpierw postaramy się zrobić, moi drodzy, troszeczkę chlebków. Te chlebki właśnie marokańskie, one na dobrą sprawę, moi drodzy, to nawet i są wykorzystywane później jako takie pity, jeśli ktoś będzie chciał kebaba robić czy coś. Zresztą zrobimy troszeczkę z kuchni tureckiej w swoim czasie. To wtedy właśnie one są wykorzystywane do czegoś takiego. Czyli mamy mąkę, dodajemy sól, dodajemy sobie drożdże, dodajemy sobie drożdże. Ja najczęściej używam tych drożdży takich sypanych, a nie na przykład w kostce. Co kto woli. Jak ktoś będzie wolał sobie robić z tych drożdży innych, będzie lepiej. I oczywiście dodajemy olej, moi drodzy. Dodajemy olej. Z tego będziemy troszeczkę wymieszamy z tym olejem to wszystko, żeby powstało ciasto i troszeczkę wody, żeby z tego ułożyć, moi drodzy, twarde ciasto. Także sobie bierzemy, mieszamy, żeby uformować jednolite, gładkie ciasto. Także widzimy, że ciasto już się bardzo fajne uformowało. Ciasto sobie, moi drodzy, zostawimy. Oczywiście przykryjemy jakąś ściereczką, I odstawiamy w ciepłe miejsce na pół godziny, żeby sobie jakoś dojrzało i wyrosło dzięki tym drożdżom, a w międzyczasie przygotujemy tą zaprawę z zataru. Jeśli go powąchamy, to jest taka oryginalna właśnie, ten zapach mi przypomina te marokańskie chlebki, które były bardzo tanie, ale bardzo dobre. Musimy zrobić taką zaprawę, czyli zatar weźmiemy sobie, wyłożymy i tak jak powiedziałem, najczęściej z oliwą zatar się bierze, miesza. No dobra. Więc w ten sposób, moi drodzy, możemy sobie to jakoś przemieszać. Ten zatar. A my sobie czekamy, aż ciasto, moi drodzy. No i zobaczymy, co tam z naszym ciastem. Ono już się uformowało, więc bierzemy, wyciągamy je. O, przestawimy tutaj, żeby jeszcze można je troszkę zagnieść. Ewentualnie i w tej chwili dzielimy sobie na mniejsze kawałki i robimy z nich takie, moi drodzy, kulki. Z tego ciasta powinno nam wyjść około 5-6 kulek. Kiedy zrobimy z nich takie sobie kuleczki, kiedy zrobimy z nich sobie takie kulki, to odstawiamy je na blachę, jeszcze tak przynajmniej z pół godziny. To będzie takie drugie wyrastanie, moi drodzy. A później nimi się zajmiemy. Ja tylko dodam, że ten zatar bardzo dobrze smakuje z różnymi dipami, tak samo, więc można go dodawać. Ma bardzo fajny taki smak orzechowy, także na pewno jeżeli ktoś sobie go kupi, to może go w różnych przepisach dodatkowo wykorzystać, zwłaszcza jeżeli coś będzie dotyczyło przepisów z kuchni. No, troszeczkę nam ciasto oczywiście wyrosło, nasze bułeczki, więc je odłożymy i co robimy, moi drodzy, dalej? Ano, bardzo prosto. Bierzemy nasze bułeczki, moi drodzy, rozwałkowujemy.
Żeby zrobić takie chlebki, nie za grube, nie za cienkie, i wkładamy do naszego zataru z olejem. Do naszego zataru z olejem. Ktoś się dobija, jeszcze dzwoni. I jak będą już takie wymaczane w zatarze w oleju, to, moi drodzy, bierzemy, kładziemy je do piekarnika. I piekarnik już, jak słychać, sobie chodzi. Widzimy, że robi nam się takie ciasto troszeczkę jak pita. Piekarnik, jak widzimy, chodzi. Z tym zatarem jeszcze sobie weźmiemy, o, żeby to dobrze było w tym zatarze ułożone. I moi drodzy, przy temperaturze 200 stopni, bo nastawimy piekarnik sobie na 200 stopni. Nastawimy sobie piekarnik na 200 stopni i przy tej, kochani, temperaturze mniej więcej tak 8 do 10 minut będą nam się chlebki piekły. Tak mniej więcej, żeby była kwestia, że już będą żółte.
Chlebki możemy piec troszkę dłużej nawet, aż będą miały taki złocisty, moi drodzy, kolor. No zapach jest wspaniały, tak jakbyśmy w domu mieli prawdziwą pizzerię. Teraz przynajmniej wiem, co dodają do ciasta do pizzy, że taki zapach jest jak z pizzerii.
I tak wyglądają nasze chlebki. To są bardzo podobne do tych chlebków, które można spotkać w Maroko czy w Libanie. Jeżeli oczywiście zrobimy je dużo większe, to możemy je w pół przekroić, one będą wyglądały jak pita. A jeżeli nie, to możemy je wykorzystać do tradycyjnego kebabu, który też znajdziecie na kanale jako przykład kuchni tureckiej, które właśnie w ten sposób są spożywane przez Arabów praktycznie w każdych zakątkach tego świata arabskiego.